Michał Lewandowski, firma Hazera. Znajdujemy się w gospodarstwie pana Andrzeja Rafińskiego na plantacji cebuli odmiany Centro. Cebula w gospodarstwie jest uprawiana z zamiarem sprzedaży na świeży rynek. Odmiana Centro w gospodarstwie pana Andrzeja w tym roku sprawdziła się bardzo dobrze. Jest to cebula kulista o bardzo ładnym, jasnym, słomkowym kolorze łuski, co będzie widać za chwilę po przechowaniu. Charakteryzuje się możliwością składowania na wyższej pryzmie do 4-4,5 metra. Oczywiście przechowywanie w skrzyniopaletach jest pod tym względem jeszcze prostsze. Jest to cebula bardzo twarda, odmiana jest bardzo zdrowa. Możemy tutaj zobaczyć, jakie mamy wyrównanie. Kaliber tej cebuli powyżej piątki, dzięki czemu możemy spodziewać się bardzo wysokiego plonu handlowego. Mamy pierwszą dekadę września, odmiana Centro jest już gotowa do zbioru. Jest to odmiana średnio wczesna, co daje nam gwarancję tego, że zdążymy zebrać cebulę w dobrych warunkach przed spodziewanymi jesiennymi deszczami. Jest to bardzo ważne w celu uzyskania dobrej jakości łuski, dobrego towaru na długie przechowanie.
Mamy dzisiaj 10 września. Jesteśmy w trakcie kopania cebuli. Ten sezon był bardzo trudny, jeżeli chodzi o sezon cebulowy. Bardzo, bardzo dużo chorób, bardzo sucho, momentami zimna wiosna. Można powiedzieć, że jeden z trudniejszych sezonów cebulowych. Mamy tutaj odmianę Centro, która dominuje na tą chwilę w gospodarstwie, jeżeli chodzi o uprawę cebuli. Na rzędach wygląda to bardzo ładnie. Myślę, że będzie plon około 70 ton, może więcej.
Mamy dzisiaj możliwość podsumowania tegorocznych wyników uprawy cebuli.
No, jak się spodziewałem, cebula Centro się sprawdziła w tym sezonie po raz ponowny. Sami widzicie, że towar jest bardzo gruby, który zapowiada bardzo wysokie plony, jeżeli chodzi o ten sezon. Wyrównanie jest zadowalające. Duży udział grubych cebul, który nam gwarantuje duży plon.
Panie Andrzeju, do kiedy pan przechowuje cebulę u siebie w gospodarstwie?
No, cebula zdarzała się przechowywać nawet do lipca.
Z racji tam jakichś kłopotów ze sprzedażą radziła sobie nawet do tych miesięcy. Oczywiście w warunkach chłodniczych. Nie było z nią większych problemów.
Także widzimy tutaj, jaki cebula nadaje nam możliwości. Centro, tak jak już niejednokrotnie wspominamy, ma tą możliwość najdłuższego przechowywania. A Panie Andrzeju, jak Pan ocenia kolor, łuskę tej odmiany?
No, wszystko jest w porządku. To jest pierwsza łuska polowa, która spadnie nam na polu. Mamy już drugą łuskę. Trzecia zrobi się w chłodni, także wszystko jest na dobrej drodze.